Drodzy Państwo, w momencie, w którym rozpoczynamy nagranie tego materiału, jest dzień 15 września 2023 roku. Wy oglądacie go w środę, w tygodniu następującym. I wy już wiecie prawdopodobnie, co stało się z Krzysztofem Stanowskim, który w momencie, w którym nagrywamy ten odcinek, pousuwał ze swoich opisów w social media nazwę Kanał Sportowy. Czy to oznacza, że Krzysztof Stanowski postanowił rozpocząć swoją solową wędrówkę przez meandry nowych mediów? Tego nie wiemy i tego się dziś nie dowiemy, bo jesteśmy 15 września, a nie w przyszłości. To działa.
Pamiętajmy, że za godzinę 58 rusza przedsprzedaż iPhone'ów.
Daj jeszcze jeden, daj jeszcze jeden. Już kto miał nie kupić, to nie kupił.
Ale może ktoś chce kupić i nie wiedział, że w ogóle są nowe iPhony i nie widział poniedziałkowego odcinka.
Tak.
Są nowe iPhony. Uważajcie na iPhony 15, bo mają USB-C z USB 2.0.
Znaczy nie no, 15, zwykłe 15.
Tak.
Ale Pro mają już Thunderbolt.
Pro mają już tu. Dobrze, Karol miał opowiedzieć o tym, jak to było na weselu.
Przecież ja opowiadałem, jak było na weselu, w odcinku LS Benefis przecież było o weselu.
No, to ale ja byłem na weselu.
No. No ty byłeś na weselu.
Ja byłem na weselu.
I to ja spałem, bo ja dzisiaj spałem 4 godziny, kochani. I to ja spałem 4 godziny dzisiaj? Ja spałem 4 godziny?
Połóż się trochę.
Uwaga.
Proszę o film! HK Audio!
<laughs> To jest ten za 20 zł za brutto może. To...
I można zwalniać ludzi.
<laughs> Kurde, pierwszy raz widziałem, ja nawet nie widziałem, że to jest prawo...
Ty, ale w ogóle co tu się dzieje? Ty, nie, stop, przyzumuj to.
Zoom in on the mirror.
Ty byłeś tak na weselu ubrany? Nie, nie. Jesteś w dżinsach? Ty byłeś w dżinsach na weselu i w t-shircie?
I marynarce. Ale wyglądałem inaczej trochę niż wszyscy faktycznie, no.
Byłeś w...
<laughs> Gdzie usta poruszyły?
Hold on a second, I'll enhance.
Gdzie usta poruszyły?
Czy ty... Nie no, bo jakby...
Ale to...
Enhance. Please enhance. Czy ty wyglądasz, jakbyś do mnie przyjechał? Byłeś na czyimś weselu w dżinsach,
Ale miałem białą koszulę i białe buty.
Czyje to było wesele? Daj zadzwonię do tej osoby.
Asi.
Poszedłeś w dżinsach do niej na wesele.
Monika powiedziała, że ładnie wyglądam.
Nie mówię, że brzydko wyglądałeś.
No ale faktycznie wszyscy byli
Wyglądałeś nieodpowiednio do okazji. To nie o to chodzi.
w garniturach, nie?
No tak, no bo na wesele się idzie w garniaku. <laughs>
Ale ja nie mam garniaka, wiesz? O co chodziło?
O nie, no tak, nie masz garniaka.
<laughs>
Gdyby tylko istniały takie miejsca, gdzie można iść i kupić garniak.
Kupić garniak. Wiesz co, nie chciałem iść.
Nawet w dniu wesela.
No to nie wyglądało aż tak źle.
Kurwa, w dżinsach?
To nie były dżinsy, to były takie joggery.
<laughs> Nie! Nie! Dobra, nie kontynuuj, po prostu nie kontynuuj tego wątku. Joggery.
Joggery na wesele. Włod, bo ja, żeby była jasność. Dobra, stop, stop.
Właśnie ty nie powiedział oceniasz.
Nie, kamery stop.
Ty byłeś...
Kamery stop.
Ja cały czas przykamerowuję.
Ważne jak się bawiłem.
Kamery stop, nie. Dokładnie. I pewnie było okej. Ja mówię o tym drobnym elemencie, jakim w całości obrazu uroczystości weselnej jest to, jak goście są ubrani.
Mogłem nie zoomować na tym filmie.
I <laughs> mogę się zachować, to prawda.
<laughs> Pójdę do Vistuli i sobie kupię garnitur ładny. Dwuczęściowy z kamizelką.
Ale przyda ci się garnitur w ogóle w życiu.
Trzyczęściowy.
Garnitur się przydaje w życiu.
It's true.
Naprawdę przydaje się.
No jakoś od wielu lat nie byłem w garniturze.
I dobry garnitur to jest... Tak?
No, zawsze jakoś przeczmychniesz stary w samej koszuli i krawacie. <laughs> Mówię ci. Jakieś czarne spodnie Levi'sa i...
Okej. Ja naprawdę, ja też jestem w garniturze stary 2-3 razy w roku.
Ale jakbym miał tak ładnie skrojony garnitur, to fajnie bym wyglądał.
No właśnie. Na mój pogrzeb się lepiej ubierz, błagam cię.
Zależałoby ci na twoim...
No tak. <laughs> No tak.
<laughs> Patrzyłbyś z góry na mnie?
Z góry będę patrzył i tak, jak się kto ubrał? No nie wierzę. Jeszcze brudnym autem przyjechał. No tak. Co oni? Puścili nie ten kawałek, co chciałem. I tak wiesz, nasłuchuję z tej chmurki, nie? Z tego nieba tak nasłuchuję. Co oni puszczają?
Bruce Springsteen, Streets of Philadelphia.
Przecież miał być... <laughs>
Streets of Philadelphia.
A wiesz, że ostatnio myślałem o kawałku, który bym chciał, żeby leciał na moim pogrzebie? I nie wiem. Nie wiem. Ja też nie wiem.
Robi. W ogóle czekałem na Karola. <laughs> Czekałem na Karola dzisiaj na lotnisku.
Tak, bo Włodek mnie odebrał na lotnisku, z lotniska.
W ogóle wiecie, jak trudno to w tym się połapać w tej Warszawie. Myślałem, że Karola odbiorę, będzie mu miło, że go powitam i no, napisałem na karteczce, no ale się minęliśmy.
Ale było bardzo mi miło, że mnie odebrałeś. Minęliśmy się, to fakt.
No, na karteczce napisałem pocierak i myślałem, że będę tak stał.
A my wyszliśmy innym wyjściem.
<laughs> I tak, gdzie jesteś, bo my jesteśmy na parkingu.
Bo nie wiem, czy wy wiecie, ale lotnisko Chopina ma dwa terminale. No tak. Są dwa wyszliśmy innym terminalem. Będziemy wychodzić.
A jakbym sprawdził na monitorach, to by mi pokazało, który terminal będziesz wychodził, to nie sprawdziłem.
Tak. Byś zobaczył na Arrivals.
No nie, dużo ludzi wychodziło tym, to myślałem, że ty też będziesz tym wychodził.
Włod, więcej niż jeden samolot przylatuje dziennie na Okęcie.
Dobra, zapisałem sobie na moim krótkim takim notatniczku.
Dobrze.
Pisałem sobie pomarańczowy kod na Instagramie.
Proszę o film!
Co?
Nie, chyba że temu pomarańczowemu nic się nie udaje albo nie chce mu się.
Wow. A, że nie udaje się, okej. No nic nie robi. <laughs>
No, że leniwy po prostu.
A ten go... Baw się!
Tutaj ja takie filmiki zapisuję.
Ale to ja dobrze, skoro mamy filmiki, to ja też mam. Mam na przykład filmik opisany jako najlepsza antyreklama Maka. Nie pamiętam, co jest w tym filmiku, żeby było jasne, że ja nigdy nie pamiętam.
Antyreklama? No to nie będę ludziom pokazywał.
Antyreklama. Patrz, mamy normalnego niedźwiedzia i mamy normalnego jakiegoś burgera z Maka.
No.
Stary, patrz, co robi niedźwiedź. Daj głośniej. Nie.
Nie.
Burger.
Burger. Nie.
Nie. Dobra, stop, stop. Mięso.
Mięso.
Uwaga. Stary, mięso!
Nie.
Stary, niedźwiedź.
No widziałeś jak niedźwiedź rączką pokazuje.
Tak, tak! Stary, niedźwiedź w najbardziej klarowny sposób dał do zrozumienia, że to nie jest mięso. Nie, weź to ode mnie. Nie, nie.
Nie. Nie.
Nie.
Nie.
Nie, <laughs> stary.
<laughs> No що ty, блядь?
Wiesz co? Po pierwsze, ludzie, którzy się tak zachowują... Mięso, patrz, stary.
Ale to skąd się bierze niedźwiedzia tak udomowionego, że możesz się przytulać do niego?
Nie. Tak.
To tak można?
<laughs> Nie, po pierwsze nie, nie. Po pierwsze nie róbcie tego w domu.
To jest jeden z serii filmików in Soviet Russia.
To jest mięso wydrasie, no.
We dine with bears.
Ale nie, no bo to jest ewidentnie rosyjski, nie?
A to odnośnie niedźwiedzi, to też widziałem.
Ale sprytnie pominął temat maka, nie?
<laughs> Sasha Baron.
<laughs> A czy już mówiłem, czy ja ci nie mówiłem? Bo nowa płyta Łona wychodzi.
O!
Jest super.
Ja jadę na koncert jutro.
No, jak się ubierzesz? <laughs> To jest moje pierwsze pytanie. To będzie już moje pierwsze pytanie do końca życia.
Na koncert, no to w bluzę jakąś z kapturem.
Nie, w garnitur się odpierdziel. <laughs> Jedź do Kafardyni za dzisiaj kup garnitur.
W jakąś bluzę z kapturem, mogę?
Jest taka seria, Ola, ty na pewno kojarzysz, jest taka seria memów, że ja na wesele, jest tutaj ziomek w dresie, ja na wesele siostry w dresie, ja na, nie wiem, otwarcie czegoś tam w dresie, nie? Ja kiedy jest premiera nowego iPhone'a w garnitur. To jest Włodek. I byłeś w t-shircie, nie w koszuli nawet, tak? To był t-shirt?
W koszuli białej.
Aha.
Ładnej. Z takim...
Ale wypuszczonej ze spodni, od razu.
Tak, no bo w Jokerze się nie da się wsadzić koszuli, to głupio wygląda.
No to <laughs> prawda. Ale tu się muszę zgodzić, to głupio wygląda. No.
Kim jest drillowiec?
Trudne się wylosowało.
Trudne, bo znam to określenie, używam go czasem.
Używasz go nawet czasem.
Wydaje mi się, że go czasem używam. Drillowiec to jest... A no nie. Kurczę.
Nie wiem.
A jak używasz, to w jakim kontekście?
To jest muzyki. To jest muzyki, tak.
O, muzyki.
To jest, tylko nie wiem, czy to jest rodzaj muzyki, czy rodzaj tańca. Rodzaj...
Nie, to jest określenie na osobę. Ktoś jest drillowcem.
No widzisz, no to nie wiem, no to nie wiem, no to nie.
A Ola, ty wiesz?
Nie.
Ja nie wiem. Co robi?
Ja też nie wiem.
Bo ja nie wiem, bo ja myślałem, że ciebie zapytam, żebyś wiedział, że jest z Warszawy. Drill, to jakby... Nie, to jest po polsku. To jest, ktoś jest drillowcem.
A, nie, osoba słuchająca drill w stylu rapu.
Co to jest? Jest muzyka drill?
Ja myślałem, że to jest jakiś rodzaj tańca.
Jest taka muzyka? Jaka to jest muzyka drill? Polscy drillowcy, no, który rodzice są w stanie wydać na garderobę kilkadziesiąt tysięcy złotych, to. Okej. To tak...
Nie, to jest flex.
To właśnie, to jest to. Bo to gdzieś widziałem w takim kontekście.
Okej.
Podczas gdy muzyka, której słuchają, początkowo tworzona była przez dzieciaki opowiadające o skrajnej biedzie.
Pytasz. A, okej. A czemu pytasz?
No dlaczego nie?
No bo gdzieś coś oglądałem właśnie, bo może na TikToku czy coś tam i to się pojawiło i nie wiedziałem, co to znaczy.
A jaki miałeś drill na tym weselu w takim razie, jak byłeś joggerem?
Ja nie, stary, ja byłem bardzo grzeczny na weselu, nie piłem. Siedziałem grzecznie przy stoliczku.
Nie wiem, czemu ja myślałem, że... Bo nie jest nie drill, tylko jest... Jak się nazywa ten taki dziwny rodzaj tańca, takiego techno, nie braga, tylko... Tacy łysi goście, co wyglądają jak skinheadzi, tak dziwnie tańczą.
Łysi. Wiesz, na jaki koncert jutro jadę?
No.
No, na Stadionie Śląskim w Chorzowie.
A gdzie? No i Imka.
No i Jimka, no.
Mhm. Ja miałem jechać, niestety nie jadę.
Jimka. A myślałeś, no nie jedziesz.
Moja żona jedzie z Mają. No, musiałem.
O, będę w sektorze 33D, rząd 38.
Okej.
A to dostałeś bilety?
Nie będę mógł. Nie, kupiłem. U mnie Jimek był w związku z zapowiedzią tego koncertu. Potem jak u mnie był, to kupiłem sobie bilety na ten koncert, miałem iść.
I sprzedałeś bilety?
Nie no, oddałem mój bilet Mai.
Można oddać?
Nie no, oddałem, po prostu mogę komuś coś dać.
Aha.
Komunizm <laughs> dać, normalnie dać komuś.
Ale nie, no szkoda, że nie da się oddawać biletów.
Ale oddać Goingowi?
Goingowi, no, nie można.
Do pewnego momentu...
Nie, tylko jak zmienią miejsce albo datę, ale tak to nie można.
Jak nie możesz oddać biletu? No jak? Na pewno możesz oddać.
Nie, no jak, nie.
Ty, ale nie na dzień przed koncertem, tak na przykład na miesiąc przed koncertem.
Też nie. Jest, no, przeczytałem w faku.
No co ty?
Fak w polityce, no.
Nie mogę oddać biletu, na przykład mi się dziecko rozchorowało, albo nie wiem, nogę złamałem? No co ty? Mogę tylko odsprzedać? No jak? Na pewno się da oddać bilet. No przecież na pewno się da. Da się na pewno. Bilety można zwracać wyłącznie w określonych przypadkach w momencie odwołania.
No, no. <coughs>
Super, no to baw się dobrze. Jest mi strasznie przykro, że znaczy już się bawiłeś. Pozdrów Jimka.
Nie będę się z nim widział chyba. Plus może mnie nie kojarzy.
Okej, szkoda. Niestety.
Ale może będzie PZ. Może będzie PZ, bo mógłbym mu podziękować za buty.
Ale to by było tak dobre.
<laughs> Taką scenkę? Cześć PZ, wiesz co, chciałem to po prostu...
Nie, że wyobraź sobie, jesteście przy barze, nie? Jesteście na koncercie, jest centralnie i Zróbmy to, proszę cię, zróbmy to.
<laughs> Nie, ja za nim tak i tak oddycham na jego plecy.
Ja jestem PZ-em. Siema mordzia, daj mi jeszcze jednego balona z kolą, dobra?
Przepraszam.
Siema.
Chciałem podziękować za buty po prostu, wiesz? Nie poznajesz mnie, Włodek. Markowicz.
Sorry, mordo, jakby trzymaj się, jest okej.
Dałeś mi buty. Ze Sprintera.
Nie, no.
Te. Dałeś mi buty, chciałem ci po prostu podziękować, jakby...
A, nie, no git.
Nie ma spiny, nie?
Kartą będzie, dobra?
Serio mnie nie kojarzysz?
Nie, już teraz pamiętam, no.
A Karola Paciorka kojarzysz?
Pamiętam.
Kojarzysz Karola Paciorka? Byłeś u niego.
Wszystkich was kojarzę, jesteście super. No, także trzymaj się, mordo. Wygodnych butów. Włodeczku, skoro
Skoro już rozmawiamy.
już rozmawiamy, to jest idealne w ogóle na środę.
Mhm.
Skoro już rozmawiamy o rzeczach takich jak koncerty, jak imprezy,
Koncertach.
Dyskoteki, chłopaki i ogólnie takie.
czasem pojawiają się w lekkostronniczym tematy takie jak nie tylko twój ubiór na wesele.
Pierwsze słyszę.
Ale na twojej weselu byłem w garniturze.
Byłeś świadkiem. Przypomniałem, byłeś świadkiem.
A to nie mogłem się tak ubrać.
To za ile lat Nina będzie mieć 18 lat? Za 10? Za 11?
Ile będzie mieć ile?
18.
Czyli tak, może być i 15
No będzie miała 7 w listopadzie.
Za jeden. Czyli za 12 lat, będzie mieć 18 lat.
i 16 i...
Za 11 i 2 miesiące.
Za 11, za 11, za 11. To stary, to już możesz zacząć odkładać pieniądze, bo normalnie będziesz mógł jeść na 18, kupić prezent, o którym na pewno Nina marzy, bo możesz jej normalnie wynająć Young Leosie na prywatny koncert, stary, na 18.
Tak. Nie.
Tak. Tak. Jest cena.
A mogę wybrać, czy tylko mam do wyboru Young Leosie?
Tylko Young Leosia.
O, ma kultowy hit Baila Ela. Dupcia lata jak bumerang.
No mówiłem ci, stary, to wszystko możesz mieć normalnie na swój... Otóż, cena występu topowej polskiej gwiazdy jest bardzo wysoka. No, jak dla kogo? Do tego należy doliczyć koszt wyżywienia, estrady, czy też często noclegu. Jak dowiedział się autor kanału Sprawdzam Jak w serwisie YouTube, Smolasty za 35-minutowy koncert bierze 35 tysięcy złotych, co oznacza 1000 złotych za minutę. Tyle samo mają inkasować członkowie zespołu Piękni i Młodzi. Natomiast Young Leosia, bo ten autor kanału Sprawdzam Jak zadzwonił do ludzi z otoczenia Young Leosi, okazuje się, że raperka ma otrzymać od 40 do 45 tysięcy złotych za występ w sezonie letnim.
Mhm.
Czyli jeżeli by się zgodziła na osiemnastkę, no nie, w porządku pieniądze, też tak uważam.
W porządku pieniądze. W porządku. Jakby byśmy mieli takie stawki, to ja bym nie pogardził za lekkostronniczy występ.
Dobra, możemy to przetestować, bo jakby co na pewno Kamil, nasz menadżer, jest w stanie odpalić sprzedaż biletów od tak, ale musisz teraz wszystkim zaprezentować twoją interpretację kawałka Baila Ela.
40, 40.
No problemo.
Baila Ela, baila Ela, baila, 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 baila Ela.
Shut up and take my money.
Cała sala tańczy tu jak makarena. Wódka jest zmrożona. Dajcie mi gibona. Może zaraz skonam. Ludzie tańczą już na stołach. Tuska...
No, to jest po hiszpańsku, tak?
No to jest coś od Tuska. To jest polityczne jakieś.
Żart, oczywiście.
Tus cascaderas, mueve tus cascaderas, seniorita. Kręć biodrami, pokaż mi im, jak się to robi teraz. Guantanamera, to są losowe słowa? Guantanamera, zwykłe osiedle to...
Nie są losowe słowa.
No co ma Guantanamera do Makarena i do zwykłe osiedle to nie żadna fawela?
No, że zwykłe osiedle, nie żadna fawela. Wiem, panowie.
Pochowane wiadra, kręci się jeszcze rolada, trzeba ją dojarać. Okej, to już wiem.
Wiesz, do czego tutaj te trzy wersy nawiązują?
Rolada to jest gibon.
No, a wiadra?
Właśnie nie wiem, co znaczy walić wiadro, nie wiem, co to jest wiadro. Mi się wydawało, że walenie wiadra to jest w ogóle taki synonim palenia zioła.
Nie, to jest konkretny sposób walenia działa.
Aha, no to nie chcę sprawdzać.
Ale to trwa 3 sekundy. Jak walić...
A ja nie chcę, żeby ludzie wiedzieli, jak walić wiadro. Nie chcę, Karol, wiedzieć.
Dobrze. Drodzy Państwo, broń Boże, nie pokazujemy wam takich rzeczy. Bardzo wam dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się ciepło, my po prostu w zdrowiu i szczęściu zobaczmy się już jutro, gdzie Włodek... No.
No ja idę zbierać na koncert Baila Ela.
Stary, ona nie słucha Gotye, słucha Offset. No wiesz co, ale żeby Gotye nie słuchać?
No co za No wiesz co, no. Twoja dupka wraca do nas jak bumerang.
Trzymajcie się ciepło i bądźcie.
Lekko stronniczy. Cześć.
Do widzenia. Sayonara!
Sayonara.
<laughs>